Siemanko, witam w końcu w długo wyczekiwanym odcinku. E, tak jak widzicie, tutaj akurat jeszcze jedziemy samochodem, po prostu dojeżdżamy do Ustrzyk, bo w Ustrzykach jest rampa i tam zwalamy ciągnik z tira, tir już minął Lesko, także lada moment będzie tak mniej więcej na stykowo jak my. Tutaj akurat kręcę wstęp z tego względu, że jest dosyć ciemno, także ta widoczność może być trochę ograniczona, ale mam nadzieję, że coś zobaczycie z roz- całego rozładunku. Siema, witam, mamy lekkie problemy, jak widzicie jest lód. Kur... Musi się kierowca bardziej rozpędzić, za niska prędkość. Słyszysz? Nie dasz rady się bardziej rozpędzić?
Przecież w automacie, chłopie, to będzie przejeżdżał.
Nie możesz przerzucić?
Dam go teraz na wiesz, na manuala.
Dobra, dawaj. Co? On ma, ma ten, w automacie go i mu przerzuca. Jakby się rozpędził, to... Bo musi tu lekki łuk zrobić, nie? No tutaj akurat jesteśmy w Płamię w Ustrzykach. E, dostaliśmy zgodę, żeby zwalać na rampie. Rampa jest tutaj na moje prawo. Tutaj widzicie akurat się świeci ten wyciąg. Jest lód. Kurde, nie, nie mamy tutaj ciągnika ze sobą. W najgorszym wypadku trzeba będzie ściągać ciągnik, ale mam nadzieję, że jak się rozpędzi, to, to że jakoś wyjedzie, nie? Za nisko, za wolno jechał teraz i dlatego. Tutaj akurat będzie dzisiaj taki odcinek, <laughs> gdzie raczej składnia może być zaburzona z tego względu, że, że bardziej się przejmuję tym, co się tutaj dzieje, a, a nie tym, co gadam do kamery, ale myślę, że takie odcinki też są, też są ważne, także zaraz widzicie jeszcze jeden podjazd. Jak się uda, to potem pewnie się przełączę, jak już zdejmiemy plandekę, bo, bo trzeba zdjąć całą, cały dach, tak, żeby wjechać traktorem, bo jest za wysoki, bo styka się z dachem i też na bokach się wtedy ściany po, porozsuwają trochę. Dobra, to zaraz będziemy widzieli. Podejście numer dwa. Bo tu nie wiem, czy tam nie mają piachu jak coś, tylko nie wiem, jakby to zadzwonić do nich. Dobra. Kierowca chyba przerzuca tam na manuala, nie wiem, jak oni to mają. But, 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 żeby wyszedł. Idzie, idzie, idzie. Dawaj, dawaj. Poszedł.
Widzicie firmę, która mi przywozi. Będzie też na pewno oddzielny odcinek odnośnie tego, jak wygląda e, wszystko, całe załatwianie, tak? E, papierologia, wszystkie transport i tak dalej. Także o tym zrobimy odcinek. Tutaj akurat teraz się przełączę, za chwilę wrócimy, jak podjedzie e, tir do rampy, bo tutaj na pewno zejdzie trochę z cofaniem. Dobra, jestem z powrotem z kamerką na głowie. Tak widzicie, jak stoi Fendt. Widać, kurde, jak jest pod ukosem. I tak były problemy, żeby w ogóle podjechać pod rampę, bo jest strasznie ślisko. Mamy tutaj pod spodem lód. I, i musieliśmy podsypywać żwirem, no ale udało się. O, nawet nie przeszkadza to, także wyjedziemy spokojnie.
Wiesz co, tu będzie jeszcze jedna prośba.
No.
Trzeba będzie przynieść tu deski, widziałem.
No.
I tu podłożyć deski. Tu. Wiesz dlaczego? Bo jak ty zacz-, jak tobie koło wyjdzie tu pierwsze, to mi słupki tu pouginiesz.
Aha, dobra, to...
Tu musimy desek naskładać. Wiesz, żeby on prosto zjechał ten kawałek tu.
No. Dobra.
Tu widziałem deski gdzieś tu, o. Nie wiem.
A nie, nie walnął po tak, na takim tym? Czekaj, gdzie są te deski? Idziemy. Dobra, gdzie jest? Jestem z powrotem. Powiem wam, że
Macie latarkę.
halogena jednego nie ma, tak jak widziałem kiedyś z tyłu. Ach, dobra, czekaj, trzymaj, potrzymaj rękawice. Łapy, powiem wam, że mi się tak trzęsą, że masakra. Tu przez tylnią szybę wlezę.
Czego? Przez drzwi wejdziesz.
Wejdę tam? Dobra, to czekaj. To czyli spinaczka na fędziora. O tak jak widzicie, nie ma halogena.
Czekaj, tam kurwa.
Ja tam, ja tam wtedy tam dałem.
Kabina zamknięta też. Och, dobra. Trochę taki <laughs> mogę mieć odgłos, bo zimno. Ale... Czekajcie.
To byście go malowali?
O, tu się mieszczę tu. Wiem, że mało mówię teraz na filmie. Niestety to, tak jak mówiłem wam. Gdzie to on miał stacyjkę? Już zapomniałem z tego wszystkiego. Dobra, tu miał. Ja pierdzielę. Kilometry, dobra, tu mi się świeci wszystko. Gdzie on miał światło też. Dobra, palimy. A, jest pierwsze odpalenie w Polsce.
Gdzie on miał? To ma. To z rewersu. Ma z tyłu światła?
Mama!
Halogeny nie świecą?
Halogeny nie.
Czekaj, czekaj.
Ten górny świeci, jeden.
Dolne świecą? Kogo?
Od boku.
Patrzcie, jak mi się łapa trzęsie, to jest masakra. Ale dobra. Koguta włączymy. Co tu jest? Ręczny jest. Ach. Czekaj, czekaj. Wycieraczka. Dobra, nie wiem gdzie to. E, damy sobie mały zakres. Czekaj, tak jest największy. Tak jest najmniejszy. Jestem w ciągniku, tak jak widzicie, na lawecie. E, nie nagrywałem tego z wszystkich momentów urywku, bo no po prostu takie stresujące dość. Nie chcę nam też przejść tutaj przez drzwi z tyłu, bo stoimy na ukosie na tirze i mniej powietrza w tej oponie, dobijamy oponę e, po to, żeby po prostu e, był, był węższy ciągnik, tak? Bo, bo żeby nie, nie, tak opona nie robiła się szeroka przez lekkiego kapcia. E, ten błąd to znacie już e, przy kupnie. Także tutaj wyjeżdżamy i, i dalsza relacja będzie za chwilę, albo już po prostu z bazy. Jeszcze przy okazji, że jest filmik, chciałem was serdecznie zaprosić na stoisko firmy Celikel i Agrotechnika Paweł Owczarek. Jest to stoisko łączone na targach, na centralnych targach rolniczych za tydzień w Warszawie. Ja na tym stoisku jestem przez całe trzy dni, także można śmiało przyjść do mnie, porozmawiać na każdy temat, przybić piątkę, wymienić się jakimiś spostrzeżeniami. Jak wyglądam, no to widzicie w tym momencie, nie wiem, czy w ogóle cokolwiek widać. Jest też u mnie odcinki inne na kanale, albo wrzucę po prostu w tym momencie zdjęcie, żeby było mnie poznać, a jak nie, to po prostu przyjdźcie na stoisko i spytajcie o, o bieszczadzkie rolnictwo, a na pewno ktoś, ktoś wam podpowie, gdzie jestem na, na stoisku, a nawet jak mnie nie będzie, to po prostu do mnie zadzwonią, żebym przyszedł na stoisko, bo też wiadomo, chcę coś zobaczyć, na pewno też jakieś inne maszyny, co tam jest. Także serdecznie zapraszam na stoisko. No a tutaj mówię, pompujemy. Jestem z powrotem. Możecie widzieć, jak to idzie. To jest kurwa dramat.
Przodem se już tam nadganiaj, bo za chwilę tam wiesz.
A, tu musimy nadgonić. O Jezu, jakie czegoś takiego to jeszcze powiem wam, że w życiu nie miałem. Chyba najbardziej stresujący dzień w życiu. Nie wiem, czy jeszcze będzie taki jeden. Wiem, że ten vlog może aż śmiesznie wyglądać. Znaczy się brzmieć o tak, ale...
Ale emocji masakra. Jest mega dużo emocji. O, już chyba jak ochłonę trochę, to wam wszystko popowiadam co i jak. O tym też błędzie, co wam mówiłem wcześniej, bo, bo na razie nie wiem, e, co się z czym je, także że na razie jest, <laughs> jest stres, stres, jeszcze raz stres, już niech wyjadę na tą rampę. Tu chłopaki chcą jeszcze podłożyć do tyłu, żeby wyjechać. Może nie walnie to.
Co?
Ogólnie załadunek. Która jest godzina? Która jest godzina, wiecie?
Nie, nie, bo nie masz telefon.
Zaraz wam powiem.
Jak tam, Darek?
Nawet nie wiem, która godzina.
Nadganiaj przodem, żebyś...
Przód mam dobrze teraz.
Co?
Przód mam chyba dobrze, nie? Trochę pod ukosem stoi, ale... Ale tak miał wychodzić ciągnik. Także teraz podganiamy. Już pół ciągnika stoi na rampie, także... O, trochę jest krzywo. Ale to już wyjadę.
Dobrze, żeby ci jakoś
Tutaj. Tu ile mam, Krzysiek, z tej strony lewej? Dużo? Rampy wolnej.
Jak te?
Jak rampa?
Jak...
Ale nie, jeszcze z rampy nie spadnę.
Nie, co? A do rampy jeszcze masz tyl.
Dobra. Chłopie, ja nie stresuj mnie już dzisiaj. No ale to samo życie, tak to wygląda. Nic tutaj nie będę e, gwiazdorzył, że tak powiem i... O dobra, lusterko przeszło. Tam Tomek hodowca pytał, czy lusterka nie ma. No, są lusterko, widzicie. Jedyne co nie ma, to jednego halogena z tyłu. O tu wychodzi. Tak wygląda. Wygląda naczepa. Oh. Mówię, jak trochę poobrabiam materiał. Znaczy się materiał, jak się sam poobrabiam, nie materiał, przed chwilą mówiłem i widzicie, sam się gubię we wszystkim. Jeszcze kawałeczek i... I jesteśmy w domu. Czyli ogólnie tak dzisiaj z mocnymi przygodami. Bardzo dużo, bardzo dużo się dzieje i, i co? I dzisiaj będę chyba już kończył, bo jestem na rampie. <coughs> Także na dzisiaj będzie pewnie końcówka. Jeszcze raz was zapraszam na centralne targi rolnicze. Na stoisko Celikel i Agrotechnika Paweł Owczarek.
Widzimy się na tym stoisku, ja jestem całe trzy dni, także zapraszam serdecznie. Będzie można ze mną porozmawiać, zbić piątkę i tak dalej. Także zapraszam jeszcze raz. Celikel, Agrotechnika, Paweł Owczarek, stoisko na Centralnych Targach Rolniczych. Jestem trzy, trzy dni. Pytajcie o bieszczadzkie rolnictwo i albo po prostu mnie poznacie tam z któregoś odcinka. Dzisiaj będzie to na tyle. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Dzięki, cześć i do następnego.